Siemanko, ziomaki. To ja będziemy dzisiaj grać w TOBIKO na serwerze Jasia Dąbrowskiego wraz z moim kolegą Czogat.
Siema, ziomaczki! Jestem ziemniakiem.
Dobra, Adam, chodź na stara TK1. Tu.
TK8 chodź. Gdzie jesteś? TK1? Dobra, wchodzę. Gdzie jesteś? Jesteś tu?
O, jesteś.
Jestem!
O, jestem tu!
Jesteś TOBIKO!
Ale fajnie. Aj.
To cię zabiję. Ej, ale zostaw mnie!
Ej, czemu?
Nie zabijaj mnie od razu.
Mam być fair! Mam być fair!
No dobra, ale graj tak, jakbym nie był tym, czogatem, okej?
No gdzie wy jesteście? A!
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Mi smutno.
Oh, this you crazy mother.
To jest nie fair. Czemu akurat ty? To jest... Nie, przecież tu jest. Mi smutno jest. Ja jestem na
No siema! Siema!
F5 nic nie widzę, Michał. Niewinny gościu, zostaw mnie, kurde. Daj się trafić, Michał. Daj się kilka razy trafić, proszę. Michał, no daj się kilka razy trafić.
Ej, dobra, daję wam ułatwienie, daję wam ułatwienie.
Daj się kilka razy trafić. Ja nad tobą nie nadążam, nie rozumiesz. Który raz jesteś TOBIKO? Bo ja pierwszy. Znaczy, ja nigdy nie byłem. Michał, który raz jesteś TOBIKO?
Na tym serwerze pierwszy. No co ty biegasz tak? O, TNT. O, trafiłeś mnie.
<laughs> Oń, oń.
Railgun. O.
Przyszedłem do ciebie, nie zabijaj mnie od razu, cię kilka razy trafić.
Dobra, dajesz. Siema. Siema, Eniu.
No ty świnio, nie! Nie dam się!
A.
Nie!
<laughs>
Nie!
Ej, ja ci teraz nie daję forów. Kurde, ej, muszę naładować.
Nie!
Ej, dobra, dam ci lekkie ułatwienie, będę tak. Siema, Zbyszek!
<laughs> Nie ma. Nie ma tak. <laughs> No ty, luju! Nie miałeś latać.
Siema, Zbyszek! Gdzie ty jesteś? Gdzie ty? A co?
A, trafiłem się. Nie zabijaj Staszka. Jestem biednym Stasiem.
Rozwalam mu schody, żeby nie mógł przejść.
Ja... Poczekaj.
Jesteś odcięty!
Nagrywam mam.
TNT! No Adam, daj się zabić.
O, dedłem.
O, dostajesz 6 punktów. 12 końców.
No, dzięki. Dzięki.
No, nie ma za co. Ej, dobra, jeszcze raz?
No, jeszcze raz chodź. Ale że byłeś Tobiko. Chodź, chodź jeszcze raz. Tu, poczekaj, jakąś małą. Tutaj stara TK5, widzisz?
No dobra, no widzę, bo udostępniasz mi ekran, to widzę, nie?
Chodź, chodź tu.
Sklep Tobiko.
I kupujesz coś, co kupiłeś?
Nic, ale... Kurczę, ta mapa jest mała. Nie.
Nad tobą będzie ten, Tobiko, więc uciekaj.
Gracze... A, przegramy to.
Czemu?
Może trafię go 3 razy. Nie wiem, jestem trochę dobry z łuku w Minecrafcie, ale...
Ale czemu przegramy? On jest dobry, czy co?
No nie, nie wiem.
To czemu przegramy? Co ty gadasz? Widziałeś, jak ja ci uciekałem?
No fajnie, do mnie chce.
Trafiłem go!
O, dobrze, nieźle, nieźle.
I on we mnie jeszcze ani razu nie zobaczył mnie, ani nie trafił we mnie. I to są jacyś cheaterzy, przecież oni trafiałem dwa razy na raz tego Tobika.
Wiem, bo to jest...
Padłem. Michał, ja idę do ciebie na środek.
No przecież ja tutaj jestem.
Chodź ze mną. Czekaj, stań w miejscu.
Gdzie jest?
Stań w miejscu.
No siema.
Dobra, już jestem w formie.
No nie ruszaj się, nie ruszaj!
Jak nie słychać, Michał, bo ja nie lubię, jak coś nagrywa i słabo słychać, więc się...
No dobrze, dobrze. No dobrze cię. No nie ruszaj się!
A ja nie wiem, gdzie jest ten Tobiko. Tu jest.
No tu jest lata, sra.
No trafić cię chcę, Tobiko, ty świnio głupia.
Nie, bo on się tak dziwnie rusza i jest tak daleko.
On się dziwnie rucha, no faktycznie.
Nie, spadłem, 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 prawie na ostatni szczebel. Na ostatni.
Się jakoś dziwnie rusza, a ja go nie mogę trafić.
Spadłem na ostatni szczebel i...
Michał. Ja jestem z tobą. Michał, razem damy radę. Jeszcze tylko 2,5 minuty.
No.
No, na pewno wygramy.
Ej, a to trzeba po prostu przetrwać, nie?
Mhm.
A. No.
Ale dostajesz końce za trafianie. Więc ja strzelam w niego.
No wiem.
Dobra. No, wychyl się trochę. Budź.
Tylko to jest trochę trudne! O ty padal, co spadłem.
Ej, obserwuj mnie. Teraz nagrywaj moją perspektywę.
Tylko jak, bo...
Nie! Nie, nie zabijaj mnie! Ja uciekam na F5.
Dobra, to... Macie tutaj obraz. Mikrus trafił TOBIKO. TOBIKO lata. Nie mogę zejść niżej. Bo to jest głupi serwer.
Jestem na liściach. Michał, widzisz mnie?
Dobra, to macie to.
Chcę go trafić.
Macie tutaj obraz wszystkiego.
Trafię.
Patrzcie, ja będę obserwował. No.
Mam cię w dupie!
I czekam.
Dobra. Ja nie wychodzę jeszcze, bo ja dostanę za to końcy. To chodź, poobserwujmy jeszcze ich. Niech jest dwóch graczy, może ich TOBIKO zabije.
No. No.
Ale dosyć dobry był ten TOBIKO.
Ej, Adam, ej, pobierz sobie dotę, będziemy z niej nagrywać.
Na razie nie. O, siema Michał, siema.
O, jest. Brawo, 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 brawo. Adam, coś Co?
Ty go trafiłeś? Ty go trafiłeś, Tobika?
Nie.
Nie trafiłeś. Może w coś w Minewars jakiś zagramy?
O.
Dobra, mam punkta, dwa końce dostałem. Dobra, chodź L, wychodzimy.
No.
Leave. Dobra.
Przenoszenie do lobby.
To co, idziemy na Skywarsy? Idziemy na Skywarsy może?
Nie. Nie, chodź na to, na to, na to.
To stara TK1 chodź jeszcze raz.
TK2 dałem.
Nie, kłamiesz. Ano, nie, tak pisałeś. Mam wyjść, czy ty wyjdziesz?
No ja.
To chodź TK1. Tu jest dwóch graczy aż.
TK1.
Szybko, bo jest odliczanie. Jesteś, wszedłeś. Jeszcze ktoś musi wejść. Trzy osoby jeszcze nie wejdą. Kupujesz coś? Halo?
No, słucham.
Kupujesz coś?
No, chciałbym TOBIKO kupić, ale nie mam hajsu.
Kurde, ja bym sobie coś kupił, ale ja nie lubię.
Ja bym kupił Tobiko, ale...
Ale to jest za 50 końców, to po co mi takie coś? A co, Tobiko coś dostaje, jak zabije wszystkich?
No.
Co dostaje?
Jak wygra 20 końców.
To bez sensu jest.
No wiem.
Kupujesz sobie za 50, żeby mieć jakąś tam szansę na zostanie Tobiko i jak wygrasz, to dostajesz 20 końców. Lol.
Ale za to jest ten, zabawa, nie? I respekt, że się kupiło, nie?
No dobra, ale to jest bez sensu. A ona tu rzuca jajkami, troluje, że...
Nie, kupiła.
A co daje na przykład magiczny blok albo porzucamy się jajkami?
Nie.
To może kup?
A po co?
Żeby było śmiesznie.
Kupiłem.
I co? Masz jajko. Zniszcz tutaj te drabinki.
To po prostu zmienia kolor. Lol, i mogę mapę rozwalić. Patrz.
Ej, daj, zbaguj mnie, jestem tutaj. Ale nie, żebym spadł. No kurde! Ty lamo. Ej, mi smutno jest.
No sorry, no ale nie da się.
No jak się nie da, kurde?
Dobra, zmarnowałem 5 kasy. Nie.
No naprawdę tak dużo, że kurde normalnie...
No.
Że normalnie Western Star jest Tobiko, kurde. Dobra.
Tobiko jest tam.
XD lol. XD lol.
Paweł
Teraz.
Pawenstein.
LOL! Gdzie on jest? Ja nie wiem. Strzelam w niego. Lulu.
Lata sobie tam pedober, lata sobie tam pedober, lata sobie.
Ej, strzelam headshoty jakiemuś gościowi przede mną. Oko mu strzeliłem, czaisz to?
A ja tu... Ja tam
Gdzie ty jesteś?
O, przy Tobiko.
<coughs> A gdzie jest Tobiko?
W dupie.
O, widzę cię.
Kurde, trafiłbym. No czemu się <laughs> ruchasz?
Gdzie jest Tobiko? Bo ja go nie... Idę do ciebie, Michał, bo mi smutno. Da się rozwalać tutaj TNT?
Tak, Tobiko może.
No kurde, to wiem.
Nie, nie można. Ty nie możesz.
On we mnie strzela, ale jest lamą i nie trafi. Jest nade mną? Czy trafię go?
Trafiłem.
Ja prawie. Dzięki mnie go trafiłeś i miałem laga. Nie, ja wychodzę, kurde. Mogę wyjść?
No, a nie pomógłbyś biednego Michałka.
No, powiedziałeś, że no.
A chcesz końsy?
Więc wyszedłem. Jakie?
Za grę? To zostań.
Ale ja już wyszedłem, kurde.
No to nie dostaniesz końców.
I nie dostaje się, musisz trafić TOBIKO, ja nie trafiłem. Ja idę na ten, na Skywars. Powiedz, jak skończysz. Jak skończysz grać.
Dobra.
<clears throat> Mam tą mapkę, na której graliśmy dwa razy, tą, co ci się podobała.
A no w sumie.
To, co mnie chciałeś strollować, że wpadłeś do lawy.
No co, no lubię trollować.
No. Ale jak tu jest ta lawa, to szczerze ci tak uwierzyłem, że ci się coś zbagowało. Ale za szybko to trochę powiedziałeś, ale niektórzy na MineSG, jak gram, to to jest tak.
No nie, no co to jest za debil, no! Właśnie to jest...
Zginąłeś?
No na TOBIKO to jest głupie. O, trampolina, yeah!
To co robimy, Michał?
Może kończymy już odcineczek?
A nie chcesz na Skywarsy raz wejść?
A, dobra.
Szybko piszę Leawe, szybko piszę.
Dobra. Widzimy się po przerwie.